Nie martwię się o siebie, ja się martwię o rodzinę. Chcę zarobić na dom, chcę mamie kupić
Dzisiejszej gali jest rywal Błażej Prużyński.
Wawrzyniak, chociaż twarz Błeszyńskiego zdradza już przyjęte ciosy. O!
Idzie do przodu Wawrzyniak z kolejną kombinacją. Celny jest Poznaniak w dzisiejszym pojedynku.
Jest klincz przy siatce, no to zaczynamy teraz pracę. Błeszyński o to, aby uwolnić się z uchwytu, a Wawrzyniak o to, aby zaprosić go do parteru, tak jest. To jest, można by rzec, naturalne środowisko Wawrzyniaka. Wypad ochraniacz. Wejście w nogi, dobra obrona Błeszyńskiego, ale chyba tylko na chwilę.
Odwrócony, ale nie za plecami znajduje się Wawrzyniak. Nie daje tutaj zakroczyć się Błeszyński. Dobrze tam blokuje przed ramieniem.
Wyrywał, będzie na to czas, dobre zejście i jeszcze kilka mocnych ciosów.
O kolano teraz przyjął e, e, cios, tak gdzieś w okolicy ucha.
Wow!
Oj, teraz zraniony Błeszyński przez Wawrzyniaka i idzie do przodu Piotr Wawrzyniak.
Ale się bezlitosny jest dla zdrowia swojego rywala Wawrzyniak, ale no piękny jest to sport, aczkolwiek bardzo brutalny.
Adrian, Adrian Błeszyński jest niczym czarny rycerz z Monty Pythona.
Chcemy więcej!
Wszystko to jest tylko delikatna rana, ale to już może nie było takie delikatne. Osunął się Adrian Błeszyński na matę, jest blisko tego Łukasz Bosacki, patrzy, ale Błeszyński wraca do stójki. Kolano teraz na brzuch potężny od Wawrzyniaka i jeszcze raz prosty. Dotrzymuje słowa. Ares.
Ale się...
I lekki cios, będzie ciężko. Pokazuje Wawrzyniak, żeby wracał do stójki, bo kilka razy więcej. Sędzia Łukasz Bosacki zlitował się. Nad sobą, nad sobą nie zlitował się natomiast Piotr Wawrzyniak, który takie salto zaserwował, jak żadnego ciosu nie przyjął w tej drugiej rundzie.
Ryzykowne, ryzykowne. No ale dużo, dużo tych ciosów zaczął przyjmować już Adrian Błeszyński. I oszczędził troszeczkę zdrowia reprezentantowi sportowego Zagłębia sędzia Bosacki. No tych najlepszych fragmentów to tutaj powinno być wiele. W zasadzie cały pojedynek można by odkręcić raz jeszcze.
Dobra obrona sprowadzenie przez Błeszyńskiego, był w stanie wracać do stójki, ale Wawrzyniak za każdym razem, kiedy wracał do stójki, był gotowy z ciosami. Gotowy był z ciosami nawet wtedy, kiedy już nie można było ich zadawać. Chwilę po gongu.
O, przyjmował dużo tych, te kolano też mocno nadwyrężyło konstrukcję żeber. High kick przyjęty.
Nie wiem, jak to ustał, nie wiem, jak to ustał Adrian Błeszyński, ale jakoś ustał.
Nieprawdopodobne.
Jest twardy, to nie ulega żadnej wątpliwości. Przyjął wiele, wiele tych razów od Piotra Wawrzyniaka, ale sędzia Bosacki e, oszczędził już troszeczkę zdrowia Aresowi. I dobrze, bo my chcemy oglądać go w kolejnych <laughs> pojedynkach, a nie e, przy dłuższej pauzie. A tu jeszcze, no, niedokręcone to salto.
O, to sędziowie ocenili to lądowanie na trzynaście.
Jeszcze chwilę dyskusji w tym pojedynku e, z matchmakerem Arturem Gwoździem.